Mamy dobrą informację dla mieszkańców, tych segregujących odpady. Będą płacić mniej za śmieci. Władze miasta przygotowały propozycję pakietu zmian dotyczących gospodarki odpadami. Wymaga tego znowelizowana ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, która weszła w życie pierwszego lutego. Ustawa likwiduje między innymi dopłaty dla osób mieszkających samotnie. Mimo to władze miasta znalazły sposób, aby gospodarstwa jednoosobowe płaciły najmniej.
Pomimo właśnie tych likwidacji dopłat jesteśmy w stanie wprowadzić taki system przy ochronie tych jednoosobowych gospodarstw domowych, który zostanie zastąpiony preferencyjnymi stawkami dla, dla tych gospodarstw.
Proponowana stawka dla gospodarstw jednoosobowych to dziewięć, jedenaście i piętnaście złotych w zależności od powierzchni mieszkania. Częściej odbierane będą śmieci. Odpady suche, szkło, popiół i żużel odbierane będą nie raz, a dwa razy w miesiącu.
Proponujemy obniżenie dla osób segregujących odpady o około dziesięć procent w zabudowie jednorodzinnej. Natomiast, drodzy Państwo, w sytuacji zabudowy wielorodzinnych troszeczkę mniejsza obniżka, ale również znacząca.
Proponowane stawki w zabudowie jednorodzinnej to piętnaście, dwadzieścia pięć i trzydzieści pięć złotych. W zabudowie wielorodzinnej proponowana stawka to szesnaście, dwadzieścia dwa i trzydzieści złotych, w zależności od powierzchni domu bądź mieszkania. Projekty uchwał trafią pod obrady radnych dwudziestego trzeciego lutego.
To jest projekt uchwały, który zostanie skierowany pod obrady Rady Miejskiej. Macie wszyscy Państwo świadomość, jak poprzednie władze miasta rękoma i nogami broniły się przed obniżeniem opłat za wywóz odpadów. Więc z tego miejsca chcemy też zaapelować do radnych, do radnych Prawa i Sprawiedliwości o poparcie dla tej uchwały.